Powróciłem.
Siema, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak nielegalnie wróciłem na anarchię. Zabijaliśmy masę graczy i zdobywaliśmy mega dobre ity. Na 2000 lajków kolejny film z anarchii. W tym filmie losowanie na skromne 50k. Wystarczy zostawić suba, lajka i napisać swój nick w komentarzu. Siema. Tepaj. Tylko nie mogę tu
Esa tepniemy tu! Ha, dawaj!
Nie, on tu przetrwa. Jeszcze bana dostaniemy. Nie warto, Lajrox. Ale patrz! Trzeci raz napisałem i tepa.
No proszę. No dobrze.
Tepa! Spocony.
Co? Jezu, Nede!
Co? Dawaj Deda! Deda, przysięgam!
Jezu!
Dawaj, zrzucaj to ja!
Jest?
Nie wiem.
Jezu!
Naprawdę? Co?
Jest! Czemu nie nagrałem tego?
41%. Zajączek, zajączek.
Jestem takim śmieciem.
A to nie był S?
Jezu! Zajączka ty masz?
No, miał drugie, dwa pety weku. Stak wełny.
Co? Co? Co?
To możliwe, że był S.
Dawaj. Patrz, co miał. Ja tylko to mam z niego. Ja, 40! Nie!
Mówiłem. A mogę ja to?
Zajączek! Ja pierdzielę!
Bo powrót.
Ja pierdzielę!
Z okazji powrotu mogę to wszystko?
Aha, no to zawaliście, ja jak zwykle nic nie mam.
<laughs>
Ja nie mam nic, a ty se wszystko... No dobra, to se wiesz.
Ty weź resztę.
No nie, ja nie...
<laughs> Żartuję. Co chcesz? Co chcesz? Tepa!
Dawaj.
Tepnąłem. Mów, diaks, coś.
Diaks.
Kobo postawił. Daję lawę.
Niszcz mu to.
Nie, czekaj.
Żartujesz chyba.
Nie, no serio.
I ty nie masz lawy.
Mam, ale nie mogę postawić. Jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Perłę wycykał. Manedę miecz, dawaj.
Dawaj go. Dawaj go. Wchodź do niego, chodź w niego, domek robię.
A ja nie mam stręża.
Chodź, chodź. Nie, dobra, to ty jesteś...
Dedam, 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 totem. Totem, totem, totem!
On cię tak przez ścianę bije. Zejdź, zejdź, wyjdź.
Uciekamy, uciekamy chyba. Lata Elka. <gasps> 6 sekund.
Zlagałem.
Nie, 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 nie!
Nie, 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 nie. Zlagaj.
<laughs>
Debilu!
9 pereł.
Jezu!
Zajączek. Tepa.
Jezu.
To uczucie, nie?
No. Diaks. Co on robi? Klapę zniszczył. Mam klapę.
Dead.
Ale gówno.
Kolejny tepa.
Jest.
Tak pomyśl, że piszesz i się ktoś tepa. Tak musisz to wyczuć. Tepo!
Ej. Tepo.
Szaszka 16! To jest z gangu 16. Tepnąłem.
Diaks.
Dawaj. Totem. Dead. Ja wskakuję. Albo ano.
<laughs> Nie no, żartuję. I tak nic nie miał. Co on miał? Diakseta?
Tepa! Tepnąłem. Jest. Dead, dead, dead. Trident. 40 refów. Dobra, ładnie. Tepa! Spocuch. Incognito chyba. Jest.
Dobra, dawaj. Jestem.
Incognito!
O Boże.
Chyba. Nie.
A, gówno.
Taki nick. Dawaj, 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 dawaj. Pochodnie w drugiej ręce ma. Dead.
Pochodnie w drugiej ręce. Ja pierdzielę. Ani nic.
Tepa! Owocowy gaming.
Ja pierdzielę, obrazów nie ma.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tepnąłem.
Diaks.
Lognął. Zalogował. Jest. Dead. I ty się spaliły.
Ja pierdzielę. Jezu, ile on tu rozwalił.
No ale po co tu wskakujesz? Jak debil do trapa.
No bo lubię. Bo lubię, bo tak się chce, bo chcę itemy sobie wziąć. Nie czaisz?
No dobra.
Bo chcę, żeby na odcinku było widać itemy.
A czemu ja nie mogę? Tepa!
Zloguj. Spocuch?
Sandfy ty fy, no!
O Boże!
I to tak fajnie napisany, już.
Idź!
Diaks. Laga mam! Didosa! Nie!
Zajączka ma!
Didosa mam!
Ja!
Co jest? Ja go nie zrzuciłem nawet!
A to on cię zrzucił.
Dostałem takiego laga dziwnego.
Tepa?
Wystakowany gracz.
Tepnąłem. Dwóch!
Debil nie zamurował. Diaks.
Alting, alting, alting. Dawaj, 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 deda, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dead. 5 pereł. 32% miecz.
Co? Nie bij! Nie bij! Proszę nie bij! Zostaw mnie! Ty! Aha, nie bij mnie, debilu!
Moje itemy masz.
Aha, dzięki, nie gram z tobą.
No nie wiem, wskakujesz po tej temy, jak ja odcinek nagrywam, ty i tak nagrywania nie masz.
Debilu, ja też nagrywam.
Tepa! Za razem! Za dwa razem. Dawaj.
O Boże, przygotuj się.
Tepnąłem. Full spocuch. W sensie full skupienie. Dawaj.
Nie tep. Niewidka.
Jest, dawaj, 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 oj! No i hoj. Dawaj, dawaj, wal! Nawalaj! Dawaj, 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 dawaj. Nede miecz ma.
O kurde.
Dawaj, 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 napierdzielaj. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest spocuch. Dead! Dawaj, dawaj, dawaj.
Jezu, szybko skrzynkę, sorry, że ci zabrałem.
Mam pustego shulkera.